Marian Banaś oraz N I K składają zawiadomienie do prokuratury w związku z kupnem oprogramowania Hermes. Kaczyński oraz pisowcy będą za niedługo siedzieć i to w wielkim cierpieniu, dlatego że tak potraktowali Polskę i Polaków. Dlatego nie możemy dopuścić do tego, by pisiorki wróciły do władzy, więc w maju głosujemy na doktora Rafała Trzaskowskiego. Zostaw kciuka w górę, subskrybuj z dzwoneczkiem oraz udostępnij materiał na innych platformach społecznościowych, by każdy zobaczył prawdę na temat pisuarów.
Szanowni Państwo, wszystkie bez wyjątku podmioty publiczne dysponujące środkami publicznymi są obowiązane działać nie tylko w zgodzie z przepisami prawa, ale również z poszanowaniem ugruntowanych zasad wydatkowania grosza publicznego. Do tych zasad, zgodnie z ustawą o finansach publicznych, należy dokonywanie wydatków w sposób celowy i oszczędny, z zachowaniem zasady uzyskiwania najlepszych efektów. W przypadku zakończonej właśnie kontroli N I K dotyczącej oceny prawidłowości zawarcia i realizacji przez Prokuraturę Krajową umowy na zakup oprogramowania Hermes, zasady te zostały złamane. W efekcie ponad piętnaście i pół miliona złotych ze środków publicznych wydatkowano nie tylko nielegalnie, naruszając obowiązek zastosowania zamówień publicznych, ale także w sposób rażąco niegospodarny i nierzetelny. Oprogramowanie w rodzaju tego, którego dotyczył zakup dokonany przez Prokuraturę Krajową, może być co do zasady przydatnym narzędziem w pracy prokuratury. W przypadku wydawania publicznych środków zakup taki musi być jednak poprzedzony dokonaniem analizy potrzeb oraz uwzględnieniem najkorzystniejszych warunków zakupu. Niestety, przy zakupie oprogramowania, którego prokurator krajowy dokonał w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku, zaniechano tych obowiązków. Wyniki kontroli wskazują, że zakupu dokonano bez żadnego przygotowania, bez analizy potrzeb, zakresu zastosowania kupowanego systemu, konkretnych funkcjonalności programu, a także z minimalnym rozeznaniem rynku, którego wyniki i tak pominięto. Zakupu dokonano bowiem mimo wiedzy o dostępności dwukrotnie tańszego oprogramowania o takich samych możliwościach. Wyniki kontroli wskazują, że ówczesne kierownictwo Prokuratury Krajowej dążyło od początku do zakupu konkretnego oprogramowania od konkretnego dostawcy, mimo że analitycy zatrudnieni w Prokuraturze Krajowej wskazywali na istnienie tak samo dobrych, lecz dużo tańszych programów. W sposób nieuprawniony pominięto przy zakupie przepisy regulujące udzielenie zamówień publicznych. Powołano się przy tym na zagrożenie bezpieczeństwa publicznego. Jednak w żaden sposób nie wykazano, dlaczego bezpieczeństwo to byłoby narażone przy zastosowaniu jawnych trybów konkurencyjnych. Zawarta umowa na zakup oprogramowania była nierzetelna, bowiem preferowała interesy zagranicznego dostawcy, w tym zakresie języka umowy, zagranicznego sądownictwa oraz rażąco niskich kar umownych w przypadku niewłaściwego wykonania umowy.
Dodatkowo ustalenia kontroli N I K wskazują, że nie tylko zakup tego oprogramowania obarczony był poważnymi nieprawidłowościami. Należy bowiem podkreślić, że również sposób jego użytkowania naruszał obowiązujące przepisy, a nawet mógł istotnie naruszać prawa i wolności obywatelskie. Kontrola wykazała, że wysocy rangą prokuratorzy zlecali przy pomocy zakupionego oprogramowania wyszukiwanie informacji ustnie, bez wymaganego formalnego wniosku, bez wskazania, czy ma to związek z prowadzonymi przez prokuraturę śledztwami. Wyniki prezentowanej dziś kontroli N I K wskazują na rażący brak staranności najwyższych rangą funkcjonariuszy publicznych przy wydawaniu publicznych pieniędzy, a także na użytkowanie zakupionego narzędzia w sposób niedopuszczalny dla demokratycznego państwa prawa i w sposób zupełnie sprzeczny z podstawowym zadaniem prokuratury, to jest stania na straży praworządności. Dziękuję Państwu za uwagę i poproszę pana dyrektora o przedstawienie szczegółów z tej kontroli. Dziękuję bardzo.
Wyniki kontroli wskazują, że nabycie systemu Hermes procedowano pośpiesznie, niedbale, a ówczesne kierownictwo Prokuratury Krajowej podejmowało wysiłki, aby zakup pozostał w tajemnicy. Pomimo powoływania się na bezpieczeństwo publiczne jako argument za utajnieniem transakcji, dokumentom zakupowym nie nadano żadnych klauzul dotyczących informacji niejawnych. Analitycy pracujący w systemie Hermes nie mieli pełnej wiedzy, skąd pochodzą dane pozyskiwane przez oprogramowanie, ani jak są przetwarzane. Kierowane przez nich w tym zakresie zapytania, najpierw do przełożonych, a dalej do dostawcy systemu, pozostały bez odpowiedzi. Wspomniane już nieformalne zapytania realizowane w systemie z naruszeniem przepisów regulujących dokonywanie analizy kryminalnej dotyczyło osób, których nie można było powiązać z popełnianiem przestępstw. Osobami tymi byli znani politycy i samorządowcy, pojawiający się w mediach prokuratorzy, a także znane osoby ze sfery biznesu. W okresie od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przy pomocy systemu Hermes wykonano niemal czterysta analiz kryminalnych. Biorąc pod uwagę zapłaconą za system kwotę oraz liczbę analiz, koszt wykonania jednej analizy kryminalnej wyniósł około czterdzieści tysięcy złotych. Jak bardzo przydatne były te analizy w działaniach prokuratury, tego nie można stwierdzić, bowiem prokuratura nie analizowała skuteczności zastosowania systemu Hermes. Zatem Prokuratura Krajowa dysponowała systemem do analizy danych z otwartych źródeł, ale nie było wiedzy, czy wprowadzane do systemu zapytania były widoczne dla dostawcy systemu lub innych służb. Nie wiadomo tak naprawdę, jaka była pula logów i haseł do systemu. Nie wiadomo, gdzie te dane były przechowywane, na przykład w tak zwanej chmurze, i kto miał do nich dostęp.
Szanowni Państwo, osobami odpowiedzialnymi za stwierdzone nieprawidłowości są ówczesny prokurator krajowy, pan Bogdan Święczkowski, w zakresie zawarcia umowy z pominięciem zamówień publicznych, a także bez przeprowadzenia wymaganych analiz, w tym z pominięciem analiz dotyczących gospodarności zakupu. Pan Dariusz Barski, który jako prokurator krajowy polecił zawarcie aneksu do umowy na zakup systemu bez weryfikacji, czy strona aneksu jest następcą prawnym sprzedawcy oprogramowania Hermes. Pan Michał Ostrowski, ówczesny dyrektor Departamentu do Spraw Przestępczości Gospodarczej Prokuratury Krajowej oraz pan Tomasz Piekarski, ówczesny zastępca tego departamentu, w zakresie zlecania nieformalnych wyszukiwań w systemie Hermes z naruszeniem przepisów dotyczących analizy kryminalnej. Szanowni Państwo, ustalenia niniejszej kontroli ujawniły też taką okoliczność związaną z kontrolą budżetową N I K za dwa tysiące dwudziesty drugi rok przeprowadzoną w Prokuraturze Krajowej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Otóż stwierdzono, że na polecenie dyrektora Departamentu Przestępczości Gospodarczej Michała Ostrowskiego w sposób nieuprawniony utajniono przed kontrolerami N I K jedną z faktur dotyczących systemu Hermes pod pretekstem, że wydatek ten powiązany jest z prowadzonym przez prokuraturę śledztwem. Nie wiem, czy to jest dobrze widoczne na slajdzie, ale tutaj Państwo macie na czerwono zaznaczony ten wydatek, który został wyłączony z badania oraz adnotację wydatek związany z toczącym się śledztwem. Szanowni Państwo, fakt, że system Hermes służył analizie kryminalnej, nie oznacza, że wydatek ten poniesiony został w związku ze śledztwem. Proszę zwrócić uwagę, tutaj w pozycji piątej, może to też nie widać dokładnie, ale proszę mi uwierzyć, że tak jest. Ma tam miejsce wydatek na sprzęt komputerowy dotyczący przetwarzania informacji niejawnych, czyli wydawałoby się, że znacznie poważniejszych, a jednak ten wydatek nie został ukryty przed kontrolerami N I K. Okoliczność ta potwierdza, że ówczesne kierownictwo Prokuratury Krajowej podejmowało nieuprawnione działania celem ukrycia zakupu systemu Hermes. Szanowni Państwo, w wystąpieniu pokontrolnym Najwyższa Izba Kontroli nie sformułowała wniosków pokontrolnych, bowiem od wiosny dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Prokuratura Krajowa zaprzestała opłacania kolejnych faktur za wsparcie oprogramowania, a tym samym system Hermes przestał być stosowany. Jednakże w wyniku kontroli skierowano dwa zawiadomienia do prokuratury o uzasadnionym popełnieniu, o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Pierwsze zawiadomienie dotyczy wyrządzenia szkody majątkowej w wielkich rozmiarach poprzez niegospodarny zakup systemu Hermes, a także niedopełnienia obowiązku przeprowadzania stosownych, wymaganych analiz przed jego zakupem. Drugie zawiadomienie dotyczy nieuprawnionego utajnienia dokumentu księgowego w kontroli budżetowej N I K za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ponieważ wyniki kontroli wskazują, że system Hermes nie został zweryfikowany pod względem bezpieczeństwa w kontekście wycieku informacji o prowadzonych przez prokuraturę postępowaniach, Najwyższa Izba Kontroli skierowała stosowne powiadomienie do szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego z wnioskiem o przeprowadzenie w tym zakresie stosownego postępowania.
Szanowni Państwo, zakup systemu Hermes z pominięciem przepisów dotyczących zamówień publicznych stanowi również naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Jednakże w tym przypadku termin przedawnienia wynosi trzy lata i w związku z upływem tego terminu Najwyższa Izba Kontroli odstąpiła od kierowania zawiadomienia do właściwego rzecznika dyscypliny finansów publicznych.